Siemanko, dzisiaj sobie sprawdzimy nowości z McDonalda. Bo dzisiaj weszły. Mamy McDonalda. Fishburgera, raczej fish of burgera, albo Filet-O-Fish. Tak, klasyki lat dwutysięcznych to są. Patrzcie mi tu. Mamy tak. Po co mi tyle chusteczek? <laughs> Aż tak się nie umaraszę, nie? Mamy tego naszego Filet-O-Fish. Mamy jeszcze tak. Big Tasty Bacon i jeszcze mamy do próby sos blue cheese. Jeszcze był sos musztardowy i mac Mac było chicken, yy, kuleczki takie z kurczaka były jeszcze. Nie to. Najpierw to. Rozwaliła mi się ta bułka. Kurde, jak się rozwaliło. Ajajaj, kosztujemy. Am, am, am. Mmm. No, dobre. Ciekawe, z jakiej ryby to jest filet. Nie mam pojęcia, ale dobre. Dobra. Kosztujemy. Też się rozwaliło. Tego bacon tasty. Jest bekon, widać od razu. Tak, am, am. Mmm. Mmm, taka wysmażona, wygrillowana bułka. Dobry sos tu jest. I czuć ten bekon. Dobra. No jednak się te chusteczki przydały. Tak szczerze wam powiem, ani tego, ani tego sosu w latach dwutysięcznych nie smakowałem. Jedynie fish burgera kosztowałem. Kwaśny taki troszkę, ale dobry. No.
A wam, jak się podoba odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę. Komentarz, jak możecie, jak chcecie. Możecie podbić i jak jesteście nowi, to subskrypcja. Pa!